Witam, witam. Stary wyjął z kuferka i z szafy swoje rzeczy wojskowe. No, zobaczymy, co tam było. Proszę bardzo. Następna naszyweczka. I następna naszyweczka. Jeszcze taka naszyweczka. Taka naszyweczka. Ale pagonu jednego to nie znajdę. Swojego. Będę musiał dokupić. No i jeszcze kamizeleczka. O taka. No, batka. Dzierżyj linu. Bon voyage.